Sobór Watykański II powiedział,
Vatican II, for example, says that although Christ paid the eternal penalty for our sins on the cross, there is a temporal penalty that we must pay.
że mimo tego, że Chrystus zapłacił wieczną karę za nasze grzechy na krzyżu, to jest tymczasowa kara, którą my musimy zapłacić.
And you must pay for it through your own suffering.
I musisz ją zapłacić przez swoje własne cierpienie.
I remember I quoted a little from the Council of Trent.
Pamiętam, cytowałem nieco z Soboru Trydenckiego.
I said there were more than 100 anathema damning us as evangelicals for everything we believe, and that those have been reproposed in Vatican II.
Jest tam więcej niż 100 anatem, potępiających nas jako ewangelicznych chrześcijan za wszystko, w co wierzymy. I one zostały utwierdzone na Soborze Watykańskim II. I podam wam jedną z tych anatem, z Soboru Trydenckiego.
And I'll give you another one of the anathemas in the Council of Trent. If anyone says that a repentant sinner who's been redeemed through grace, so you say that's wonderful, they believe in repentant sinners being redeemed through grace.
Jeżeli ktoś mówi, że upamiętany grzesznik, który został odkupiony z łaski, i możecie powiedzieć to cudownie, wierzą w upamiętanych grzeszników zbawionych z łaski.
If anyone dares to say that he has been forgiven to such an extent that he is no longer under a penalty to suffer for his own sins, anathema to you.
Jeżeli ktokolwiek twierdzi, że jest przebaczony do tego stopnia, że nie jest dłużej pod karą, by cierpieć za swoje własne grzechy, anatema.
Now, how does that work out today?
Jak to wygląda dziś?
I brought you this morning, I don't know how many of you would recognize this.
Przyniosłem wam tutaj tą rzecz. Jak wielu z was ją rozpoznaje?
This is a mass card.
Jest to karta mszalna. Karta mszalna.
Mass cards.
Mają to na pogrzebach.
You call any mortuary. This is today, folks.
To się dzieje dziś, ludzie.
Today.
Dziś.
You call any mortuary.
Zapytajcie w zakładach pogrzebowych.
They know what a mass card is.
Wiedzą, czy są karty mszalne.
They all have mass cards.
Wszyscy je tam mają. I jest na nich napisane z sympatią wobec i wpisujecie tutaj imię.
And it says, with the sympathy of, you fill in your name, the holy sacrifice of the Mass will be offered for the repose of the soul of, you fill in the name of the deceased, and then you give an offering.
Święta ofiara mszy zostanie zaoferowana za spokój duszy. I tutaj wpisujecie imię zmarłego. I dajecie ofiarę.
You give this and an offering to the church.
I ofiarę dla Kościoła.
And in exchange for that, the priest will put it on the altar when he says Mass, and that will reduce the time of suffering in purgatory for this person.
I w zamian za to kapłan weźmie to na ołtarz, wtedy kiedy przeprowadza mszę. I to skróci czas cierpienia w czyśćcu dla tej osoby.
How much?
Jak wiele?
The church can't tell you.
Kościół nie może wam powiedzieć. Jak wiele więcej mszy musi być przeprowadzone?
How many more Masses have to be said? The church can't tell you.
Kościół nie może wam powiedzieć.
A friend of mine, his father died recently, and he told me that more than $2,000 in Mass cards were purchased at the funeral.
Mój przyjaciel, jego ojciec niedawno zmarł. Powiedział mi, że więcej niż $2000 zostało wydane na karty mszalne na jego pogrzebie. Więc musicie mieć mszę za mszą.
So you have to have Mass after Mass.
Jeżeli rozmawiacie z rzymskim katolikiem,
Now we have a if you have a conversation with a Catholic, and I've had debates with the leading Catholic apologists, and they don't debate anymore, but you could mention this.
i ja debatowałem z wiodącymi apologetami rzymskokatolickimi, i oni już dłużej nie debatują, ale możecie to wspomnieć. Ja wspomniałem to w debatach.
I've mentioned it in the debates. I've never had an answer from them.
Nie otrzymałem na to odpowiedzi.
See, on the one hand, it says Christ's suffering was not enough.
Widzicie, z jednej strony mówią, że cierpienie Chrystusa nie było wystarczające. I zatem wy musicie cierpieć, by być oczyszczeni.
And therefore, you must suffer to be purged. You've got to be purified.
Musicie zostać oczyszczeni.
They'll use the verse, without holiness, no man can see the Lord.
Oni używają wersetu: bez świętości nikt nie ujrzy Pana.
You must become holy in yourself.
Musicie stać się święci w samych sobie. Nie wystarczy.
It's not enough to have the righteousness of Christ imputed to you, but you must become holy, purified, purgatory, purged yourself somehow.
Posiadanie przypisanej wam sprawiedliwości Chrystusa nie jest wystarczające, ale to wy sami musicie stać się święci, oczyszczeni. Czyściec. Od czyszczenia samego siebie.
Now, how the flames of purgatory could purify you of moral evil is Another question.
To, w jaki sposób płomienie czyśćca mają oczyszczać was z moralnego zła, jest innym pytaniem.
So the sufferings of Christ couldn't do it.
Więc cierpienie Chrystusa nie mogło tego dokonać.
And you must suffer.
I wy musicie cierpieć.
That's what purgatory is about.
To o tym jest czyściec.
But wait a minute.
Ale jedną chwilę.
They can get an indulgence for you.
Mogą dać za was odpust. I to cierpienie będzie zredukowane.
And that suffering will be reduced when the Mass is...
Podczas mszy.
Well, it's not about the original sacrifice of Christ on the cross, but now the representation on a Catholic altar will somehow do what his sacrifice wouldn't do and will reduce this suffering so you don't really have to suffer.
Nie przez oryginalną ofiarę Chrystusa na krzyżu, ale teraz jej tak zwaną reprezentację na rzymskokatolickim ołtarzu. Ona w jakiś sposób może zrobić to, czego tamta ofiara nie mogła. I ona zredukuje to cierpienie. Więc tak naprawdę nie musisz prawdziwie cierpieć.
Furthermore, do you remember Padre Pio?
Co więcej, pamiętacie ojca Pio? Czy ktokolwiek pamięta ojca Pio?
Anybody remember Padre Pio? Okay, I could get a little bit angry because I remember being at Christian Booksellers Convention.
Mogę się nieco zdenerwować, ponieważ pamiętam, jak byłem na konwencji chrześcijańskich księgarni. I bylibyście zdumieni.
You'd be amazed.
Mieli tam Sunday Visitor, rzymskokatolickiego wydawcy.
They've got Our Sunday Visitor, Catholic publisher. They've got various Catholic publishers and organizations and so forth.
Mieli różnych rzymskokatolickich wydawców, organizacji i tak dalej. I oto tutaj
And here they had,
jest biografia ojca Pio.
they're selling the autobiography of Padre Pio. Padre Pio, as a novice monk, asked his superior for permission to suffer for the sins of the world.
Ojciec Pio, jako mnich, poprosił swojego przełożonego o pozwolenie do cierpienia za grzechy świata.
He was granted permission, and he manifested the stigmata for 40-some years.
Zapewniono mu to pozwolenie i manifestował stygmaty przez około 40 lat.
Now, you remember him?
Pamiętacie go?
He had to wear bandages over his hands and his feet and so forth.
Miał bandaże wokół swoich rąk, swoich stóp i tak dalej. Mnisi w klasztorze świadczyli o ojcu Pio, że słyszeli rzesze głosów rozmawiających z nim każdej nocy.
Padre Pio testified, well, the monks in the monastery testified that they heard multitudes of voices speaking with him every night. He said more spirits of the dead appeared to him than living people on their way from purgatory to heaven, stopping him to thank him for suffering for their sins.
Powiedział, że pojawiło mu się więcej duchów zmarłych niż żyjących ludzi, którzy byli na swojej drodze z czyśćca do nieba, zatrzymując się, by podziękować mu za to, że cierpiał za ich grzechy. Jest wysoce honorowany przez Kościół rzymskokatolicki, więc teraz mamy wielką sprzeczność.
He's highly honored by the Catholic Church. So now we have a big contradiction. You understand what I'm trying to say?
Rozumiecie, co chcę wam powiedzieć?
The sufferings of Christ were not enough.
Cierpienia Chrystusa nie były wystarczające.
You must suffer, but you don't really have to suffer because Padre Pio could suffer for you.
Wy musicie cierpieć, ale tak naprawdę nie musicie cierpieć, ponieważ Ojciec Pio może cierpieć za was. Co więcej, w 1322 pani z góry Karmel osobiście objawiła się papieżowi Janowi XXII i dała mu przywilej Sabatina, wielką obietnicę, że wszyscy, którzy umrą, nosząc jej szkaplerz.
Furthermore, in 1322, Our Lady of Mount Carmel personally appeared to Pope John the 22nd and gave him the Sabbatine privilege, the great promise, that all those who die wearing her scapular,
To jest szkaplerz.
here's a scapular, if you want to see it close up, you're welcome to look at it.
Możecie go zobaczyć. Zbliżcie się, możecie spojrzeć.
All those who die wearing her scapular, she will personally go into purgatory the Saturday after their death and take them to heaven.
Wszyscy ci, którzy umrą, nosząc jej szkaplerz, ona osobiście pójdzie do czyśćca w sobotę po ich śmierci i zabierze ich do nieba. Więc nie musicie cierpieć.
So you don't have to suffer. The sacrifice of Christ is not enough.
Ofiara Chrystusa jest niewystarczająca.
You must personally suffer, but we have a big contradiction because you don't have to suffer, because if you wear the scapular, you get out the next Saturday.
Musicie cierpieć osobiście, ale mamy wielką sprzeczność, ponieważ nie musicie cierpieć. Ponieważ jeżeli nosicie szkaplerz, wyjdziecie następnej soboty.
Or they say a mass and it reduces your suffering.
Lub to, że mówią, msza redukuje twoje cierpienie. To tragedia.
It's tragic. That's what I hope you understand.
To jest to, co mam nadzieję, abyście zrozumieli.
I'm not trying to make fun of these people.
Nie próbuję naśmiewać się z tych ludzi.
This is a tragedy.
To jest tragedia.
These are people who are in bondage.
To są ludzie, którzy są w niewoli. Oni nie wiedzą, oni nie mają prawdziwej pewności
They do not know. They do not really have the assurance that Christ has paid the penalty, that he has reconciled us to God, that this is finished on the cross.
tego, że Chrystus zapłacił karę, że On pojednał nas z Bogiem, że to jest dokonane na krzyżu.